Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Pierwsza sprawa. Wiecie, że samoloty, które Polska chce kupić od U S A, nie są samolotami obronnymi, tylko atakującymi? Ktoś powie, a co to za różnica? Sprawdźcie sobie. Druga sprawa. Wyobraźcie sobie, teraz Putin dowie się, że Polska ze swoich pieniędzy zamiast wydać na, na przykład na biednych, albo wydać na e, szkoły, albo wydać na te pieniądze na coś innego, inwestuje i stawia Amerykanom za własne pieniądze bazę w Polsce, a co za tym idzie, chce kupić samoloty atakujące i osprzęt od U S A. Wyobraźcie sobie teraz, co myśli Putin. Siedzi sobie i mówi, kurde, pod moimi granicami Polska inwestuje własne pieniądze, żeby Amerykanie stawiali tutaj wojska. I teraz mi powiedzcie, czy, czy to jest normalne? Czy to jest normalne, że stawiamy dla jakiegoś obcego państwa w Polsce bazę? A powiedzcie mi, a skąd my mamy wiedzieć, że Amerykanie tak bardzo nas kochają? Nawet wiz nam nie ściągnęli. Trump teraz wysłał wiceprezydenta, bo powiedział, że idzie wielki Dorian do niego, czyli jak to się mówi, hu-, huragan. A co on będzie tam stał i worki rozkładał, czy co będzie robił? Był na zjeździe G siedem we Francji. To co za problem, żeby wtedy poczekał chwilę i przeleciał do Polski? Z jednej strony to rozumiem, bo leci tam i chce pomóc w jakiś sposób y, obywatelom. Czyli będzie biegał z workami sam? Nie mógł tego z Polski na przykład zostawić to wszystko, żeby wiceprezydent to nadzorował? Czy chodzi o jakieś wybory? Chce pokazać, jaki on to dobry dla obywateli, a wizy dalej nasze będą dla, do U S A i to wszystko była ściema, czy mi się wydaje? Słuchajcie, ja czegoś nie rozumiem. Dlaczego się zbroimy? Przeciwko komu? Może wszyscy zamiast zbroić się, te wojska by wzięli na przykład do ratowania Amazonii, wysłali wszystkie wojska, żeby ratowały Amazonię, żeby ratowały Syberię, wszędzie gdzie coś płonie, żeby wysłać wojska, żeby to gasiły. Ale oni wolą się zbroić, bo wtedy będzie władza. A jak będzie władza, to będzie złoto. Ja to tak rozumiem, a wy? No, a w ogóle nagrywam to w odpowiednim miejscu, do odpowiedniego tematu, bo już nie wiem jak inaczej to powiedzieć, że robią nas w chuja.